Przy tak pięknej pogodzie w okresie wakacyjnym nie chcemy, aby letnie przygody kojarzyły nam się z awariami pojazdu, dlatego zanim zaczniesz się pakować, sprawdź stan swojego auta. Zacznijmy od wysokości bieżnika i jego zużycia. Wysokość bieżnika będzie odpowiedzialna za odprowadzenie, prawidłowe odprowadzenie wody właśnie tymi rowkami, również za odpowiednią przyczepność, dlatego warto sprawdzić, czy wysokość bieżnika jest powyżej tej skuteczności w sezonie letnim powyżej dwóch milimetrów. Większość producentów ma tutaj w tych rowkach znaczniki skuteczności. Widzimy tutaj takie klocki, które właśnie są na poziomie około dwóch milimetrów. Jeżeli zużycie opon zbliża się właśnie do tej wartości granicznej, warto przed większą trasą wymienić. Przy okazji sprawdźmy też, czy opona nie ma jakichś defektów, pęknięć, tak zwanych zmarszczek. Jeżeli będzie już takie uszkodzenia posiadać, to możliwe, że będziemy musieli jak najszybciej tę oponę wymienić. Sprawdźcie również, czy na bokach opony nie ma żadnych wybrzuszeń. Bardzo ważne jest, żeby sprawdzić obie strony opony. Najlepiej, no niestety musimy się ubrudzić i wejść trochę pod auto, obniżyć swój punkt widzenia i sprawdzić właśnie te boczne elementy. Wszelkie guzy będą świadczyły o tym, że jest uszkodzona konstrukcja opony i niestety pod wpływem ciśnienia to jest temat postępujący i może się rozwijać, także może być taka sytuacja, jeżeli takie coś u Was będzie występować, że na trasie po prostu opona strzeli. Kolejną ważną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę przed podróżą, jest równomierne zużycie bieżnika. W tym przypadku, jak widać, ta jedna ze stron jest bardziej zużyta od tej drugiej. W tym przypadku wynika to ze złego ustawienia geometrii kół, także po prostu ta opona, to koło całe przy pracy nie było w odpowiedniej pozycji, dlatego tutaj ten bieżnik jest prawie całkowity, całkowicie zebrany. Czym grozi jazda na takiej oponce? Tutaj widać w niektórych elementach, w niektórych miejscach już konstrukcję stalową opony, czyli wraz z dalszą eksploatacją, eksploatacją takiej opony ona się nam po prostu otworzy i w najlepszym przypadku po prostu zejdzie z niej powietrze. Nierównomierne zużycie bieżnika może być spowodowane również nieprawidłowym ciśnieniem kół, dlatego warto przed trasą dłuższą sprawdzić i napompować koła zgodnie z wytycznymi producenta, tak aby zachować prawidłowe właściwości jezdne. Jeśli coś takiego występuje u nas, no to pamiętajcie też geometria przed dłuższą trasą, żeby przy innych oponach, jakie wymienimy, nie było takiej samej sytuacji, żeby to koło pracowało zgodnie z zaleceniami producenta i w odpowiednich parametrach w stosunku do nawierzchni. Przed dłuższą trasą koniecznie sprawdź układ hamulcowy i jego zużycie. Tarcza hamulcowa oraz klocek hamulcowy to są te dwa elementy, które ulegają zużyciu przy eksploatacji pojazdu. Dlatego sprawdź stopień ich zużycia, obserwując tarczę hamulcową, czy nie ma przypadkiem tutaj za dużego rantu oraz poziom tutaj klocka hamulcowego, jak dużo jest tej jeszcze powierzchni ściernej. W przypadku, w którym nasze felgi mają dość mocny prześwit, będziemy w stanie sprawdzić nawet stan hamulców bez ściągania koła. Wystarczy nam latarka, będziemy mogli poświecić i te elementy sprawdzić. W innych pozostałych przypadkach, na przykład przy felgach stalowych, zabudowanych, warto taką usługę, takie sprawdzenie zlecić na stacji kontroli pojazdów, aby już diagnosta ocenił stan naszych hamulców. Jeśli słyszysz jakieś niepokojące dźwięki albo auto nie prowadzi się tak jak wcześniej, warto zlecić sprawdzenie zawieszenia na stacji kontroli pojazdów. Diagnosta specjalnie do tego wyszkolony sprawdzi odpowiednio całe zawieszenie, abyś mógł spokojnie jechać w trasę. Przed dłuższą trasą koniecznie sprawdźcie poziom płynów eksploatacyjnych. Mówiąc o płynach eksploatacyjnych, nie mam na myśli paliwa, tylko przede wszystkim tak, płyn chłodzący, olej, płyn hamulcowy oraz płyn do spryskiwaczy. Oczywiście robimy to na zimnym, najlepiej wystudzonym silniku. Zaczynając od płynu chłodzącego, mamy tutaj zakres również na pojemniku między minimum a maksimum. W tym konkretnie przypadku mamy tego płynu za mało, dlatego przed trasą musimy go koniecznie dolać. Poziom oleju. W tym przypadku mamy tak zwany bagnet, czyli po prostu wyciągamy, sprawdzamy, wycieramy szmateczką, sprawdzamy poziom płynu, jakim jest olej w tym przypadku. I płyn hamulcowy, taka sama zasada jak z płynem chłodzącym, czyli na zbiorniku jest skala między minimum i maksimum i właśnie w tym zakresie musi ten płyn się pojawić. Mamy jeszcze płyn do spryskiwaczy, w trasie jest on o tyle ważny, dlatego że wszelkie insekty, wszelkie zabrudzenia mogą nam ograniczyć widoczność. Ten płyn po prostu dolewamy. Również mamy w niektórych przypadkach skalę. Tutaj nie ma co się bać, że go przelejemy, po prostu wlewamy i dalej eksploatujemy pojazd. Teraz ostatni punkt, czyli sprawdzenie oświetlenia, trochę rodem z testów, e, egzaminów na prawo jazdy, ale warto to zrobić i poprosić kogoś o pomoc, aby sprawdzić całe oświetlenie, czyli mamy światła dzienne, światła mijania, do jazdy również wieczorową porą, światła drogowe, tak zwane długie, mamy kierunki lewy, prawy i światło stop. Tak jak mówię, żeby sprawdzić wszystko, musielibyśmy prosić o pomoc osobę, która będzie w stanie na zewnątrz pojazdu sprawdzić odpowiednie oświetlenie, czy wszystko jest sprawne. Teraz w większości pojazdów mimo wszystko systemy same wykrywają niesprawność żarówek, także tutaj w, na pewno łatwiej zdiagnozować jakąś awarię czy usterkę. Pamiętajcie również o obowiązkowym wyposażeniu pojazdów, takim jak gaśnica, apteczka oraz trójkąt ostrzegawczy. Są to często pomijane rzeczy w pojeździe, a warto je zabrać, kiedy wyruszamy w dłuższą trasę. Jeżeli nie czujecie się na siłach, aby samemu sprawdzić stan techniczny pojazdu, tak jak wcześniej pokazałem, warto zlecić usługę stacji diagnostycznej lub serwisom. Bardzo często takie usługi są darmowe, dlatego zachęcam Was i Życzę niezapomnianych przygód tą letnią porą.